Witajcie, Włodeczku. A co ty jesteś? W ogóle jak to jest?
Czemu mam rosyjskie reklamy?
Może masz włączony VPN?
Nie mam. Wasz mak kak nowy.
Wasz mag?
Wasz mak kak nowinki. Karol, powiedz mi coś, czego jeszcze o tobie nie wiem.
Byłem dobry w rzucaniu do tyłu piłką lekarską, a byłem słaby w rzucaniu piłką tenisową na odległość. No.
To jest wiedza bezużyteczna.pl?
Pamiętam to z podstawówki, że no pytałeś mnie o coś, czego nie wiesz, no to ci powiedziałem coś, czego nie wiesz o mnie.
A z ostatniego tygodnia co robiłeś? Coś, czego nie wiem o tobie?
Zastanawiam się, czy brałem udział w jakimś nielegalnym zgromadzeniu. Wydaje mi się, że tak.
Ty brałeś udział w nielegalnym zgromadzeniu?
Wydaje mi się, że mogłem brać, no bo ja chodzę na spacery z psem. Uczę go cały czas korzystania z toalety, on mówi, nie czaję w ogóle, przecież to w ogóle nie mogę obsikać tak jak chcę.
A nie możesz go po prostu wysyłać samego po zakupy?
Po zakupy psa płot.
<laughs> Po zakupy psa, bo ty zwariowałeś? Ej, strasznie mi szurasz, a wiem czemu, bo masz tą bluzę durną. Możesz się troszkę rozpiąć?
A, przepraszam, ty mi szurałeś wczoraj. No nie, no ale co to da?
No, że nie będzie tak, wiesz, tak ciasno przylegać do szyi.
Dobra, ale jak, że tak nie będzie? Nie będzie tak? To robiło?
No.
O to ci chodzi? Nie, bo nie wiem, czy konkretnie o to ci chodzi, czy w innym punkcie sprawdzić, że jest źle.
Ja nie potrzebuję Karola. Jest taki temat o takim piesku, którego pan wysłał. No przestań z tym Huelem, <laughs> pierdzielę. Którego pan wysłał do sklepu i...
Włod, mógłbyś teraz nic nie mówić, bo pokazuję logo większe Huela.
Ja nie wiem w ogóle, co ty do mnie mówisz. Nie interesuje mnie to, ale ja sobie poradzę sam z tematem.
Palony z faktu, że...
Nie mógł wyjść do sklepu z powodu kwarantanny, wysłał więc psa na zakupy. Oto jak zwierzę wywiązało się z zadania.
W tych trudnych dniach, Karol, lekarze i urzędnicy proszą ludzi, aby odegrali swoją rolę w powstrzymaniu rozprzestrzeniania się wirusa, ograniczając kontrakty z ludźmi i zostając w domu.
Kontrakty, kontrakty. Tyś umiał czytać.
Nowa sytuacja zmusza czasem do kreatywności i nowych pomysłów. Coś mówiłeś, jak mnie nie było, czy nie?
Kontrakty.
No specjalnie powiedziałem kontrakty, żeby było śmiesznie. Przykładem jest pewien Meksykanin, i nie chodzi o Karola, przebywający na domowej kwarantannie.
Jestem szkalowany jak Kotarski w tym programie, nagle. Włod, mam jedną szybko ważną informację, bo nie wiem, czy to sprawdziłeś.
Tak?
Jest dobrze mikrofon u ciebie?
Znaczy nie jest właśnie idealnie, bo u ciebie nie jest idealnie, więc żeby dostosować się do twojego nieidealnego mikrofonu, oddaliłem swój, który był idealnie, ale teraz jest trochę dalej i teraz muszę z tym jakoś żyć. Ale tak wygląda życie, Karol, że jak... No właśnie. Antonio Munoz, który na co dzień mieszka w Lomas de San Martin na północy kraju, podzielił się na Facebooku historią związaną z jego psem rasy Chihuahua.
A jak wiemy, psy rasy Chihuahua są najlepszymi psami transportowymi, jakie kiedykolwiek chodziły po ziemi.
Mają bardzo duży load. I przykleił temu pieskowi karteczkę z napisem: witaj panie sklepikarzu, proszę sprzedaj mojemu psu trochę Cheetos, Pomarańczowych, nie czerwonych. Za obrożą ma $20, napisał Meksykanin. Karol, ale nie czerwonych.
Nie, no żółtych, za ostre są czerwone. I to zabawnie jednak to brzmi z ust człowieka, który jest Meksykaninem, nie? Meksykańskie jedzenie słynie z tego, że jest ostre przecież.
Ostrzeżenie. Ugryzie, jeśli nie zostanie odpowiednio potraktowany. To jak Karol. Twój sąsiad z naprzeciwka. Sprzedawca potraktował prośbę Munioza jak najbardziej poważnie, ponieważ pies wrócił z chrupkami niesionymi w pysku, co udało się uchwycić na zdjęciach. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy bardzo i witamy z powrotem w studiu. Jak Państwo widzą, zdjęcia z tego zdarzenia właśnie są na Państwa ekranach. Bardzo odważny, dzielny pies rasy Chihuahua niosący paczkę chipsów po niebezpiecznych meksykańskich ulicach. Ach, jak dobrze wiedzieć, że w czasach największego kryzysu ogólnoświatowego zawsze człowiek może liczyć na swojego najlepszego przyjaciela, którym przecież jest pies. Back to you, Włodek.
To taka pozytywna historia, prawda, Karolu?
Takie pozytywne historie utrzymują ducha ludzi, pomagają im przetrwać.
Więcej takich.
Ale ja się zastanawiam, bo ja bym nie wysłał chyba ramena po chipsy. Ja bym wysłał ramena po piwko.
Masz alkohol w domu? W sensie zaopatrzyłeś się?
Już nie ma.
Już nie ma. Aha.
A jeszcze a propos wysyłania w ogóle zwierząt w dobie koronawirusa. Widziałem taki filmik, gdzie też w jednym mieście przez właśnie kwarantannę właściciel psa nie chciał wyprowadzać go na spacer, no bo to jest wychodzenie z domu jednak, więc, uwaga, co zrobił?
Mhm.
Podpiął smycz do drona i sterował z balkonu dronem. I wiesz, i piesek sobie idzie na spacer, a ten dron był cały czas na nim i więc pies się czuł dobrze, bo miał tutaj smycz, cały czas czuł, że coś go...
Jakby chciał pies, to by się zerwał spokojnie z tej smyczy, nie? I tego drona rozwalił.
Gdyby go coś przestraszyło, to pewnie tak.
No bo dron jednak nie utrzyma psa.
Ale to był mały pies.
I mały dron.
Znaczy nie wiem, może wiesz, może to była ustawka, w sensie może ktoś tam, wiesz, zrobili to tylko dla filmiku, ja nie wiem, czy to było na serię, no wyglądało to śmiesznie.
A. Patrząc na to zupełnie serio, to ten pies musiał być całkiem inteligentny, jeśli wiedział, gdzie ma pójść do jakiegoś sprzedawcy. Ten sprzedawca mu dał paczkę, on wiedział, że tą paczkę ma wziąć w pyszczek i wrócić z nią do domu, nie? Czy nie? Twój korgi by tak potrafił?
Ty, masz rację, to by sugerowało, że ta historia jest totalnie wymyślona. Jak pewnie pierwsza w historii uplifting opowiastka w internecie.
Ale nie jest tu napisane, że to jest ściema.
Na pewno? Jak nie jest napisane, to nie, to jest prawdziwe w takim razie.
Ale wysłanie psa po paczkę chipsów tak wydaje się być lepszym pomysłem niż
Coś mnie swędzi mnie tam.
wysłanie psa i tak wydaje się być lepszym pomysłem niż wyjście z domu i łamanie zasad kwarantanny. Tutaj jest pan, który doniósł na sąsiada, choć sam był poszukiwany. I tutaj piękne zdjęcie poglądowe aresztu śledczego. Bardzo fajnie ilustruje w ogóle, o co chodzi w tym artykule. Od 3 lat policjanci poszukiwali 52-latka z Sopotu, który w środę niejako sam zgłosił się mundurowym, dzwoniąc na policję z donosem na sąsiada. Nie będziesz mi szurał.
To ja mogę sam, mi nie przeszkadza.
Ja słyszałem, że są takie terapie dla par. <laughs> Moglibyśmy iść.
Ale to było online, takie Skype session terapeutą.
No tak.
No tak.
No tak.
No.
Więc jeszcze raz, o co poszło? No bo on wyjął słuchawkę pierwszy z ucha, jak ja mówiłem.
A potem...
On mi nigdy nie słucha.
No, a potem jak ja już chciałem wrócić do mówienia, to wtedy on zdjął.
To on wyjął. No i panie terapeuto, czy pan to rozumie? A on tak. Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest 200 zł za godzinę i liczę was osobno, nie? <laughs>
Co w sytuacji, jeśli nasz sąsiad, który mieszka zaraz obok, wie, że jesteśmy objęci kwarantanną i widzi z okna, że łamiemy zasady kwarantanny i wychodzimy z domu? Wtedy postępuje tak, jak każdy dobry człowiek postąpił w tej sytuacji, czyli powinien donieść.
Dzwoni na 112. Halo? No, pod siódemki, no. No i Juskowiak. No przecież wiem, że jest na kwarantannie, ile razy widzę w ciągu dnia sukę pod blokiem. No widzę, że no, nie, pani mnie słucha. Nie, ze śmieciami widzę, że wychodzi i nie wygląda na segregowane, co?
Do dość absurdalnej sytuacji doszło w Sopocie, gdzie mężczyzna, 52-latek, doniósł na sąsiada, tak, o łamanie zasad, a potem się okazało, że sam jest poszukiwany listem gończym i ma do odbycia karę blisko 2 lat bezwzględnego więzienia.
I bardzo dobrze. I bardzo dobrze.
Komentarz mój ulubiony, FK, czyli poszukiwany listem gończym koleś siedział od 3 lat w swoim mieszkaniu i policja nie mogła go znaleźć?
Nie przyjmuję w ogóle tych argumentów, to są wszystko hejterzy. Teraz mamy pewną gradację sytuacji przecież, nie? Mamy, co jest najważniejsze dla bezpieczeństwa kraju?
Mhm.
Jest to utrzymywanie kwarantanny, niełamanie przepisów. Potem będziemy mogli wrócić do tej zabawy w kotka i myszkę między złodziejami, przestępcami i policjantami.
No, ale tak, ale ty widziałeś, Karol, że napisał do nas pan z Dziennika Zachodniego, że te apele poskutkowały i faktycznie liczba przestępstw jest mniejsza.
Więc...
I potem jeszcze inna pani do nas też napisała, Dominika, nawiążę do odcinka, w którym mówiliście o policjantach w czasie pandemii, a akurat się złożyło, że pracuję w tej firmie, jeśli chodzi o policję. Post polskiej policji, żeby zaprzestać czynów przestępczych haniebnych, uważam, że to było bardzo spoko. Wszystkim nam chodzi o wspólne dobro, więc wielkie dzięki tym, którzy podczas tego okresu do dupy siedzą w domach.
No.
Tego okresu do dupy?
<laughs>
Chyba na dupach. Na dupach chyba miało być.
Najlepsza była twoja mina. Tak.
A, że okres jest do dupy. Podczas tego okresu do dupy.
A, okej.
Karol, nie martw się, jak teraz przejedziesz na czerwonym, opierdziel i do domu.
Zajebiście. <laughs>
Jakbyś miał wybierać, to bardziej jesteś za tym, żeby wysyłać psa po zakupy, czy donosić na sąsiada?
Wysyłasz psa, tyle że nie wkładasz mu listu z zakupami, tylko tam mu wkładasz donos i wysyłasz go na komendę donos na sąsiada. O Jezu, jakie dobre! Bo nie wychodzisz z chaty! Tak! To jest Ultimate Poland!
Wysyłasz psa z donosem na komendę na sąsiada.
To nie są dobre zachowania społeczne.
Jezu, nigdy nie byłem tak bardzo polski jak w tym momencie.
Lekko stronniczy nie popierają takich zachowań. Odcinamy się od tego typu zachowań. Jeśli mielibyśmy coś promować, to moglibyśmy zapromować wam w tej chwili projekt, który nazywa się Folding at Home, który służy, Karol, do...
Służy do tego, żeby komputer każdego z nas, który jest w domach i jest nieużywany, ale włączony, był podpięty do sieci, gdzie programy i algorytmy przez internet wykorzystują moc obliczeniową naszego komputera i z tego co wiem, to może być procesor i karta graficzna, tak? Jedno albo jedno i drugie.
Tak?
I te programy, algorytmy, skrypty to są różne projekty naukowców, które liczą cały czas, próbując znaleźć odpowiedź, czy pomóc im w obliczeniach, w poszukiwaniu szczepionki albo leku na różne choroby i między innymi poszukiwania szczepionki i leku na COVID-19 tam też są zaangażowane. Jeżeli chcecie dowiedzieć się w ogóle więcej o tym projekcie, to bardzo fajnie opowiadał Dawid Myśliwiec w swoim filmie i on w ogóle zachęca do tego, żeby się tam dołączać. Można tworzyć teamy, można po prostu tak grupowo to robić.
Czyli co, można zrobić lekko stronniczy team szukania leku na COVID-19?
No.
A wiesz, co mi Dawid Myśliwiec napisał? Fajnie, że wróciliście z LS-em. To jest stały punkt mojego rozkładu dnia. Akurat publikacja jest o takiej porze, że dziecko przysypia, spokojnie, jeszcze nie śpi i nie trzeba chodzić na palcach. A bywa zabawnie.
Ty kocham Dawida za to, że jest takim dżentelmenem, że napisał, że nie skłamał, <laughs> nie? Bywa zabawnie, nie? Bywa zabawnie, wiesz jak wygląda pewnie w wydaniu Dawida, to jest tak. <laughs>
<laughs> Bekłem. Odnośnie tego, że bywa zabawnie, Karol, muszę ci tutaj przytoczyć mail od Emilii i Irenki.
Okej.
Kochani i drodzy, żeby chociaż trochę urozmaicić sobie pracę, zdecydowałem się puścić sobie w tle różne YouTube, między innymi zaległy odcinek LS-a i tak dalej. W pokoju była również moja mama, która chyba po raz pierwszy raz miała okazję szeroko posłuchać, co tam się w internetach ogląda. I
O nie, to był jej pierwszy kontakt z internetem? My?
reakcje miała raczej umiarkowane, a nawet nieprzychylne, ale przy LS-owym odcinku zaśmiewała się jak głupia z tych waszych bezbeckich żartów, że aż jej się okulary z nosa zsuwały.
O nie.
Odłożyła nawet na bok krzyżówkę
No. Co? Nie!
i zapytała, czy jest tego więcej.
Czy możemy prosić panią Irenkę, żeby nam nagrała wideo promujące kanał? <laughs> To jest najlepsza reklama świata.
To będzie na zwiastun kanału.
Ale stary, jest takie zajebiste ujęcie, jak pani Irenka siedzi, wiesz, szydełkuje krzyżówki 1000 panoramicznych i nagle ktoś stawia przed nią, wiesz, telefon z LS-em odpalonym i ona tak, wiesz, najpierw nic, najpierw nic, potem tak: wnusiu, wnusiu, powiedz, czy jest tego więcej?
O. Dwóch bezbeków.
I to takie, pff, oczywiście, że jest tego więcej.
Lekko stronniczy od poniedziałku do piątku, zawsze o 18:00. Gratulacje, skradliście serce i ręki. Zatem taki protip, chłopaki, targetujcie swoje filmy do ludzi 60+. Może na przykład wrzucajcie fragmenty odcinków w formie fotostory do Chwila dla ciebie. No nie wiem, taki pomysł ode mnie. This one is for free, możecie go wykorzystać. Albo nie, jak tam wolicie.
Emilia, ja mam do ciebie taką propozycję. Oczywiście pierwszy pomysł jest za darmo, tak jak ty powiedziałaś nam, tak ja tobie ten oferuję również za darmo. Słuchaj, jakbyś w ramach kwarantanny, siedzenia w domu i w ogóle nudy i pokazywania i pani ręce LS-a, jeżeli będziecie chciały oczywiście i tak dalej, będziecie chciały się pokazać w internecie, bo to tylko wtedy. Ja bym strasznie chciał zobaczyć się w domu zrobione, telefonem nakręcone.
To by było nawet lepsze niż profesjonalnymi kamerami z oświetleniem.
Jezu, o złoce. Jeżeli się uda...
Emilka, dobra, słuchaj, ja ci zreżyseruję. Jak trzeba będzie, to coś dzwoń, pisz maile, ja tam wszystko powiem. Więc taka.
Pamiętaj, żeby mikrofon był równo.
Jest ta scenka, jak tam Karol mówi, jest rozwiązywanie krzyżówek i gdzieś tam w tle leci lekko stronniczy. Siup na telefon, co to jest, czy jest tego więcej. My tu wklejamy planszę i na końcu jeszcze ta scenka taka właśnie, jak Karol mówi tak.
Generalnie możesz też zrobić tak, że możesz ponagrywać trochę ujęć i my spróbujemy to zmontować. Też tak może być.
Albo tak, o, to może jeszcze lepiej.
Ale to jakby to już zostawmy. Ja trzymam kciuki.
This one is for free, zrobisz co chcesz.
This one is for free, of course, of course. This one for free.
Zrobisz co chcesz.
Jezu, ale bym chciał mieć taki spot.
Ale by było. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Karol się z wami pożegna.
Bardzo dziękujemy. Drodzy Państwo, ja się strasznie cieszę, że ten odcinek powstał.
Karol, mów do grupy 60+ teraz.
Bo gdyby nie powstał, to byśmy... Nie wiem, co mam wam powiedzieć, ponieważ nie wiem, co się stało, że doprowadziliśmy świat do takiego momentu. Ale wierzę w to, że spokój, opanowanie i rozwiązywanie krzyżówek w zaciszu domowym jest dla was najlepszą opcją teraz. Wierzę, że wasi wnuczkowie i wasze dzieci pomagają wam. Rozśmieszaniem zajmiemy się my. Codziennie o 18:00. Prawda, Włodku?
Prawda to.
Trzymajcie się w takim razie ciepło.
I bądźcie stronniczy.
Lekko.